Witajcie serdecznie, Jakub Kulik dla Fansportu, a ze mną wymęczony konferencją i wywiadami Paweł Jóźwiak, ale świetnie za to ubrany.
Dziękuję bardzo. Dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie.
Słuchaj, Michał nie dojechał strojem, co mu zarzuciłeś też na konferencji, że...
No trochę przesadził, wiesz, no już nie dość, że nieelegancko się zachował na tej kolacji, co była w trailerze. Zaprosił mnie, stół zastawiony, wszystko, kurde, miało być miło i przyjemnie, a potem zaczął się bulwersować, rzucać we mnie winogronami, kurczakami, wszystkim, co miał pod ręką, no to kurde, wiesz, to.
Słuchaj, wymagasz od niego dużo lepszego stroju, żeby dojechał i dorównał prezesowi.
Wiesz, to jest starcie w końcu włodarzy, no to kurde, ja tutaj z szacunku dla niego przyszedłem ubrany, kurde, normalnie, no a Michał w dresie to trochę nie dojechał, no trochę nie dojechał.
Drugi raz wchodzisz do paszczy lwa, natomiast wydaje mi się, że ten lew trochę ma dużo bardziej stępione kły i więc...
Nie, no teraz to już jest lwiątko takie, wiesz, do pogłaskania, to jest też, to jest, wtedy to była paszcza lwa, teraz nie oszukujmy się, to już jest moje naturalne środowisko, można powiedzieć, że czuję tu się jak ryba w wodzie i ja się cieszę, że powracam do największej federacji freak fightowej w tym kraju i jestem dumny z tego, że mam przyjemność tutaj zarazem zaszczyt bić się w walce wieczoru.
Słuchaj, pada wiele pytań, dlaczego nie FEN, jak to pierwotnie było planowane, a jednak Fame MMA?
Ja już to tłumaczyłem wielokrotnie, ja jestem teraz człowiekiem o dwóch twarzach, w Fenie jestem poważnym prezesem, tutaj jestem innym Pawłem, to jest moje mroczne alter ego, tutaj mogę się inaczej zachowywać, na więcej sobie pozwolić. Tam zbudowałem naprawdę super sportowy świat, bardzo się rozwinęliśmy w tym roku. Ostatnie gale na pewno śledziłeś, praktycznie jedna była lepsza od drugiej, ja nie chcę.
Powiem ci moment, kiedy przekazałeś ten matchmaking, który wspierasz oczywiście, tak jak sobie rozmawialiśmy kiedyś, naprawdę był dobrą rzeczą, bo ten FEN się coraz lepiej buduje.
No zgadza się, to był dobry, dobry moment, żeby ze sceny zejść i pozostać niepokonanym, bo ja sam ułożyłem 40 gal i też dużo gal było niezłych, były lepsze, były gorsze, ale też dużo gal było lepszych, ale zawsze jest ktoś, kto może to robić lepiej od siebie, dlatego tutaj szacunek dla Kuby Borowicza. I dlatego ja nie będę taki pyszny i butny, żeby ten świat fajnie tak zbudowany teraz się burzyć własną osobą, żebym ja z butami wchodził do tego świata, gdzie jestem porządnym prezesem i normalnym Pawłem Jóźwiakiem, żebym wchodził i pajacował, tam robił z siebie frika. No kurde, pajacować i robić cyrki to ja mogę tutaj czy na innych galach freakowych, ale tam ma być sport i tyle. W tym roku mamy swoje dziesięciolecie, ja poświęciłem z moimi wspólnikami całą dekadę, żeby budować polskie MMA. I nie chcę tego burzyć, dlatego taka jest, a nie inna decyzja. Dogadaliśmy to wspólnie z zarządem Fejmu, biznesowo się wszystko nam też pospinało, wszystkie strony są zadowoleni i dlatego jestem tutaj teraz, a nie robię tej walki na Fenie.
Ja jednak mogę pogratulować takiej decyzji, bo uważam, że faktycznie sport zostawmy sportowi, tutaj są większe emocje, większe show, a co za tym idzie też kolejni przeciwnicy się klarują, bo Arek Tańcula tam dosyć mocno dużo wymian słownych. No i powiem ci szczerze, że przybywa ci w tym freakfightowym świecie coraz więcej przeciwników, bo to Marcin Dubiel, to teraz Arek Tańcula, więc generalnie kalendarz na 2024 rok może być zapełniony bardzo szybko.
Czy jest parę walk już? No zgadza się, kalendarz jest bardzo intensywny, także wiesz, nie ma czasu na ziewanie, ja muszę zapierdalać i trenować, robić formę, żeby walczyć i wygrywać.
No to jeśli chodzi o robienie formy, to jak ocenisz przemianę BOXDELA, bo jednak trzeba docenić to, że zgubione kilogramy, forma, którą obecnie prezentuje, przynajmniej na tarczach, wiadomo, że tarcze nie przekładają się często na walkę, natomiast jest bardzo duży postęp od tego, co wydarzyło się w waszej ostatniej walce.
Tak, no zgadza się, jest postęp u niego, jest postęp u mnie. Mówię, ja na tarczach jestem, wyglądam dramatycznie, także w moim przypadku tarcze nie są żadnym wykładnikiem. Wiele osób już się przejechało na tym, że oceniając mój poziom sportowy po tarczach. Także wiesz, to na pewno zrobił postępy, ja też zrobiłem, ja ostatniej walki też zebrałem sporo doświadczenia, bo stoczyłem jednak te kilka pojedynków na pełnym dystansie, także ja jestem dobrej...
No i dwa na jednej gali.
No dokładnie tak, także ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony do tego pojedynku, jestem mega underdogiem, nie mam w tym pojedynku nic do stracenia, także zamierzam spierdolić tutaj parę kuponów.
No słuchaj, faktycznie nie jesteś faworytem, natomiast kondycja będzie w tym pojedynku na dużo wyższym poziomie niż w tym ostatnim?
Nie no, na pewno będzie dużo lepsza, bo ja już w kolejnych walkach wyglądałem lepiej tlenowo i tak dalej. No to tam była inna sytuacja, inne pole walki, zupełnie co innego. Ja tam się wypompowałem, bo źle go, on dobrze, dobrze mi dociskał do tej klatki, ja troszeczkę źle pracowałem, dobrze odpychałem mu głowę, ale zabrakło tutaj zejścia na nogach i wyjścia bioderkiem. No teraz bym wychodził z tej klatki już, kurczę, chwila, moment, nie? Już na tyle, wtedy tego jeszcze do końca nie kumałem. Także to jest też inna formuła, nie wiem dokładnie, jak się tutaj zachowa mój układ tlenowy, ale wydaje mi się, że z tego co widzę na sparingach i tak dalej, to jest nieźle. Tym bardziej krótki okres przygotowawczy, bo miałem tutaj tylko 4 tygodnie, ale ciężko trenowałem i naprawdę można powiedzieć, że jak na ten czas jestem bardzo dobrze przygotowany.
Będzie to najlepszy Paweł Jóźwiak, jakiego zobaczymy?
No, ja na to liczę, że tak właśnie będzie.
To ja życzę tego, żeby tak było. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, kłaniam się nisko, dobranoc.
Dzięki.